Siemaneczko, jesteśmy z Pamelą w Łodzi. Ten weekend festiwal See Bloggers. Jestem nominowany do Instagramera roku. Jestem wśród tych dziesięciu ludzi i to jest naprawdę mega. To już, to już czyni mnie zwycięzcą i, i, i naprawdę czuję się wygrany i to jest e, przekozackie po prostu. Jestem też prelegentem, będę mówił o hejcie. My musimy się ogarnąć po podróży i za chwilę jest kolacja dla prelegentów, więc widzimy się tam. Spałem dzisiaj dwie i pół godziny. Wróciłem do domu o drugiej w nocy. Byliśmy z kumplem na mieście. Brunko obudził mnie o czwartej trzydzieści, więc masakra, nie wiem czy to widać, ale oczy to mam po prostu strasznie przekrwione. Jest to <laughs> masakra. Dlatego dzisiaj posiłkuję się okularami. Jak widzicie, impreza się kończy. E, było fajnie, śmiesznie. Czekamy już na nasz samochód, który oczywiście wam za chwilę pokażę, bo będziemy wracać czymś naprawdę ciekawym. Siedzimy, słuchajcie, w S-klasie nowej, S sześćdziesiąt trzy.
sześćdziesiąt trzy dokładnie.
Tak jest.
Przeszliśmy sobie na ustawienia sportowe. Posłuchamy sobie trochę wydechu. sześćset dwanaście koni.
A to jest śmieszne, nie? Wystarczy przyspieszenie, człowiek już się od razu uśmiecha. <laughs>
<laughs> No więc to właśnie była nasza podwózka pod hotel. Śmigamy odespać. E, jutro ruszamy oficjalnie z See Bloggers. Widzimy się tam. Siemaneczko, dzisiaj pierwszy dzień See Bloggers. Jesteśmy właśnie w E C jeden Łódź. E, zaraz zobaczymy, co tutaj się dzieje. Pójdziemy pooglądać stoiska, e, wykłady, prelekcje, warsztaty. Zaraz was zabiorę tutaj i zobaczymy, jak to wszystko wygląda.
Jesteśmy właśnie przed studiem Wielkiego Brata. To pokój zwierzeń. I zaraz zobaczymy, co tam się będzie działo. Chodźcie, wbijamy.
Siedzisz wygodnie, Jakubie, na fotelu, na kanapie w pokoju zwierzeń?
Tak, bardzo wygodnie.
Ciągle nagrywasz?
Tak, tak, ciągle nagrywam.
Stresik?
Stresik, no lekki stresik jest. Nie wiem, z kim rozmawiam. Nie wiem.
Z wielkim bratem, zwaną wielką siostrą.
No. No właśnie.
Dałbyś się zamknąć na trzy miesiące?
Byłoby ciężko, bo nie widziałbym dzieciaków. Gdybym, gdyby to było jeszcze przed yy, moimi dzieciakami, to pewnie tak, bo lubię takie rzeczy, ale teraz chyba nie wytrzymałbym bez dzieciaków trzy miesiące. Szczególnie, że młody jest, no naprawdę młody, ma ponad półtora roku dopiero, więc te trzy miesiące to jest kamień milowy tak naprawdę.
Dziękuję ci.
Dzięki bardzo.
Wielki brat będzie przysłuchiwał się twojej prelekcji o hejcie.
Cieszę się bardzo. Do wid-
Możesz opuścić pokój zwierzeń.
Dziękuję, do zobaczenia, wielki bracie.
Do zobaczenia.
Dzień pierwszy powoli dobiega końca. Tutaj W C jeden. Jak widzicie, ludzi już jest dużo, dużo mniej. Bardzo fajny dzień, dużo fajnych prelekcji.
My do szatni gdzie?
Idziemy do szatni. Na dół, na dół musimy zejść. I idziemy zjeść jakiś obiad, obiad, kolację przed galą, przygotować się do gali, która już wieczorem. A jak ci się podoba, Pamela, tutaj?
No super. Fajny klimat, bardzo jest pozytywnie, mnóstwo pozytywnych ludzi, nie?
Tak, mnóstwo, mnóstwo pozytywnych ludzi, mnóstwo znajomych.
Ale nawet nieznajomych, których się poznaje i jest tak fajnie i od razu tak, no, jest fajny kontakt.
Nawet nie znajomych, których, których poznajemy teraz. Tak jest. Słuchajcie, my już się szykujemy do gali. Jak widzicie, all black. All black everything. Lecimy do teatru na uroczystą galę. Zobaczymy, kto wygra te wszystkie konkurencje. Jestem strasznie ciekawy. A potem after party w E C jeden w Łodzi. Pamela się szykuje. I zaraz śmigamy. Jesteśmy już w drodze na galę. Tym razem śmigamy Audi S Q siedem. Sześć osób. Siemaneczko.
Zaczynamy.
<laughs> Tak jest.
Poprawiamy ostatnie szlify.
Za chwilę ruszamy. Ile tutaj koników?
Nie, ponad trochę ponad trzysta, także mało, mało.
A, po, mało, mało.
Na spokojnie.
W porównaniu do wczorajszej S-klasy, mało.
Tak jest, mało.
Tak, no, dokładnie. Widzimy się na miejscu.
W ten sposób, że trzeba wdrożyć działania systemowe, to znaczy lekcje dla dzieciaków w szkole. I nagle podchodzi do mnie podziarany tata i mówi: słuchaj, ja już to robię, zróbmy to razem na szeroką skalę i mam nadzieję, że to jest początek czegoś ważnego i pięknego.
O wow, brawa! To są właśnie skutki See Bloggers, tylko dobre.
Dzięki bardzo. Tak jest, też mam nadzieję, że coś z tym fajnego zrobimy i chciałem zaapelować też do was wszystkich, do, do twórców, żebyśmy wykorzystywali te nasze zasięgi, tą naszą moc, którą mamy, do dobrych rzeczy, do robienia dobra. Nie tylko myślmy o sobie, ale myślmy też o innych. No i też ważny temat, jakim jest hejt. Nie, nie bądźmy obojętni po prostu na to. Dzięki bardzo za to wyróżnienie. Też się nie spodziewałem totalnie. <laughs> Dzięki.
Dzięki.
Gratulujemy i rób dalej to, co robisz.
Robię. Dziękuję.
Widziałem, że wysłałeś mi wiadomość na Instagramie, rozumiem, że to jest kontakt do fryzjera. Dzięki.
Słuchajcie, przed chwilą tutaj na deskach tego teatru e, odebrałem mega fajną nagrodę. Już wam pokazuję, co to za nagroda. Influencer zaangażowany społecznie. Więc mega, mega, dzięki. E, a teraz posłuchamy trochę Natalii Kukulskiej. Pobawimy się przy piwku i whisky. A rano prelekcje. See Bloggers dzień trzeci, niedziela. Ostatni dzień. Za chwilę, właściwie o dwunastej, nasze prelekcje o hejcie.
Jeden gość. Drugi gość, podziarany tata i wielkie brawa dla niego, czyli przedstawiciel blogosfery polskiego internetu, człowiek, który wczoraj odebrał e, nagrodę influencer zaangażowany społecznie i właściwa osoba na właściwym dzisiaj miejscu, dlatego że to właśnie on jako jeden z pierwszych w internecie postanowił nie tylko pisać o hejcie, ale też coś w tym